Dzisiaj otrzymaliśmy paczkę i właśnie ją rozpakowałam, także mamy rozłożone półki i boki regału, które naprawdę pięknie pachną i są bardzo przyjemne w dotyku, także nie mogę się doczekać, aż regał zostanie złożony. Jędrek już dzielnie działa i pomaga, więc myślę, że prace pójdą całkiem sprawnie. Regał jest gotowy, bardzo ładnie się prezentuje, jest prosty, taki minimalistyczny. Wybrałam wykończenie półmat, lakier. Nie wiem, czy będzie widać. O, ale takie jak najbardziej naturalne. Bardzo fajne jest też to, że tak naprawdę, jak widzicie, tutaj są dziurki i mamy regulację wysokości półek, jak tylko chcemy, i tak naprawdę tych półek może być więcej, mniej, w zależności od potrzeb. Tak to się prezentuje od zewnątrz. Widać, że są dobrze wykończone wszelkie otwory, jest bezpiecznie. I tak jak mówiłam, można też ten regał zamontować do ściany. Bardzo ładnie wykończone brzegi na okrągło. Tutaj też każdy, tak naprawdę tutaj, o, mam nadzieję, że widać, każdy brzeg również jest łagodny. Chciałam Wam pokazać nową dekorację, jaką zrobiliśmy przed chwilą z Jędrkiem z boku regału. Widzicie, są to sznurowadła, które prze-, przepletliśmy przez otwory. Akurat mamy sznurowadła długości metr dwadzieścia m, przydałyby się zdecydowanie dłuższe, ale to nic, jakoś też sobie chociaż częściowo poradziliśmy. Więc tak to wygląda z jednej strony, od strony właśnie zewnętrznej, a tak wygląda od strony wewnętrznej. O, trochę jest słońce, ale myślę, że widać. Tutaj i tutaj. A tutaj mamy jeszcze inną wersję. Akurat trochę bym musiała przyciąć końcówkę sznurowadła. A tak wygląda z tej strony. Są po prostu proste paski. Zaraz Wam pokażę, jak planuję wykorzystać Paski z boku. Jeszcze chciałam pokazać, że te sznurowadła są dość rozciągliwe, więc to pewnie kwestia tego, jak mocno je e, zasznurujecie. Ja to zrobiłam tak naprawdę na maksa. E, I myślę, że coś na pewno tutaj włożymy. Chcecie, żeby dziecko samo na przykład e, sięgało po ubranka, ale nie macie takiego stojącego wieszaczka, e, to możecie zawiesić e, jeden wieszak na, właśnie na takim sznurowadle i po prostu e, jest to na tyle nisko, że syn czy córka dwuletnia, dwu-trzyletnia bez problemu sama, e, sama sięgnie po, po ubranko. Także zobaczymy, jak u nas się będzie to sprawdzało, ale mam nadzieję, że okej. <laughs> To jest jedna propozycja. Zawiesić na przykład wieszak. Jędrek wpadł na pomysł, aby włożyć tutaj jego ulubione maskotki, takie mniejsze, króliczka i myszkę. O, i proszę bardzo, ładnie wyciągnął jedną i drugą trochę mocniej. Mocno. A z drugą już kłopot, ale dał radę. Jest! Są obie maskotki. Super. To już tylko dopowiem, że pomysł przełożenia maskotek przez sznurowadła wziął się właśnie z walizki, którą Jędrek ma, i tutaj można przez gumkę przełożyć maskotkę. O, w takiej naszej walizce. I myślę, że właśnie stąd wpadł na ten pomysł. Zobaczcie, tak wykorzystałam sznurowadła z drugiej strony, tę inną plecionkę. Zawiesiłam po prostu plastikowe kubeczki na klamerki i tutaj mamy gąbkę i kredę. I teraz Jędrek może sobie bez problemu wziąć kredę i tutaj pomalować, bo akurat mamy farbę tablicową. Odłożyć, jak potrzeba wziąć gąbkę i zmazać. A pewnie byśmy musieli gąbkę namoczyć. I mamy cały czas porządek i tak to wygląda na regale. Pokażę Wam. O, Jędrek teraz kuca e, i spokojnie sięga do drugiej półki, więc e, na stojąco naprawdę nie ma żadnego problemu. Prawda? Jest lew.